Ostatnio były twoje urodziny. Chciałem w ramach tego zrobić tobie to, co w mojej mocy, czyli najlepszą magiczną sztuczkę z kart. Mam tutaj dla ciebie magiczną kopertę, którą bardzo cię proszę połóż na razie, nie zaglądaj do niej. I mam tutaj talię kart. Każda karta jest inna w talii i bardzo cię proszę, żebyś w pewnym momencie powiedział, jak możesz, stop.
Stop.
Tutaj zapamiętaj, bardzo cię proszę, tą kartę i potasuj wszystkie karty, jak możecie.
Okej.
E, jak możesz, przepraszam.
Okej.
Słuchaj, teraz zrobię za pomocą zmysłów, spróbuję chwycić tą kartę, którą wybrałeś i powiedz mi, czy widzisz tą kartę tutaj.
Nie. <laughs>
Myślę, że karta, którą wybrałeś, to jest magiczna karta z sercem. Jest to karta najwyższa w talii i symbolizuje, odzwierciedla miłość. Miłość to są trzy cnoty boskie, e, e, wiara, nadzieja i miłość. I która z tych jest dla ciebie najważniejsza z tych trzech, powiedz mi?
Wow. W zasadzie każda.
A taka jedna, jakbyś miał wybrać.
Miłość.
Proszę ciebie, otwórz kopertę. I co tam jest napisane na tej kopercie?
Jeśli twoja karta to as.
Mógłbyś się pokazać?
Czerwone serce. Mm. Wow.
Bardzo cię proszę, bo taka sztuczka jeszcze ma swoje zakończenie. Powiedz w pewnym momencie stop, jak możesz.
Stop.
Bardzo cię proszę, zapamiętaj tą kartę.
Okej.
Zobaczcie, co się dzieje. Kawałek tej karty porwę. Mógłbyś się trzymać? Ja nic nie robię. Mógłbyś wstać? Mógłbyś tutaj stanąć, w tym miejscu, na tych czterech tych. Tak prosto. Mógłbyś teraz prawego buta ściągnąć. Prawego, tak. Mógłbyś teraz wziąć tego buta i go tak obrócić?
Na pewno. <laughs> No shit.
<laughs> Okej.
I, i ta karta oznacza, że król jest tylko jeden.
Okej.
Jesteś nim, ty. Karta to odzwierciedla idealnie. Możesz pokazać z drugiej strony tą kartę też. I na koniec mam dla ciebie takie trzy karty. Najważniejsze karty są trzy. Jakie to karty są?
Trójka, dwójka i...
Odwrócę z drugiej strony, żeby było. I bardzo cię proszę, jak mógłbyś, chuchnij jednorazowo w te karty. Chu-, e, dmuchnij, chuchnij.
Huknij, huknij. Dmuchnij.
I zobacz, co się teraz stało z tymi kartami.
Okej.
Ale jak jeszcze raz na to delikatnie teraz chuchniesz.
Okej.
I na samym końcu mam dla ciebie magiczną sztuczkę, już ostatnią, z twoim, z twoją wodą. E, ta woda ma coś w środku. Ma cytrynę.
Mhm.
Teraz spróbuję chuchnąć, dmuchnąć. I teraz bardzo cię proszę, mamy różdżkę magiczną, odstawiam na razie na bok. Weź troszeczkę tej wody, przelej mi jak możesz, ogólnie do dłoni tutaj. Troszeczkę mi jej kapnij jak możesz. No ciutkę, dobra, super. I zobaczcie, co się dzieje. Trzy, dwa, jeden.
Wow.
Dziękuję bardzo. Życzę dalszej świetnej kariery, jaką masz teraz.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego. Jeszcze zdjęcie sobie na końcu zrobimy.